Cześć, witam wszystkich ponownie. Ja mam na imię Piotrek i zapraszam na kolejny odcinek Mars War Logs. Otóż co my tutaj osiągnęliśmy już? Broń do walki. Odzyskaliśmy ukrytą broń, także broń mamy z głowy. Wielka ucieczka, przygotuj się, dywersja. Znajdź potrzebne mutantom narzędzia, bo oni, żeby wszczeli ten bunt cały. Zrób zapasy wody z cysterny. Oczywiście pan pomocnik, to jeszcze możemy pogadać z mechanikiem i rozwiąż sprawę psich ataków, co mnie tak bardzo nurtuje, a nie mogę znaleźć tego całego psiarza. I ucieknijcie razem jeszcze jest. Znajdź Boba w elektrowni. Dobra, może zajmiemy się zatem. No zobaczymy, zobaczymy po kolei, na kogo tam natrafimy po drodze, tam będziemy te questy wykonywali. Dobrze idę? Niedobrze idę, bo muszę wyjść stąd. Co ja wcisnąłem? O, już wiem, co wcisnąłem. Halo. O, ten. Tu... Nie, no tu muszę iść. Tak? Ale się motam, ale się motam. No halo. Muszę iść w tym kierunku. No co jest ze mną nie tak? Dobra, niech ta mapa zostanie, bo przecież zaraz mnie szlak trafi galicyjski. No, czyli tutaj. Dobrze. I teraz w prawo. No i dobra, i powinniśmy się w końcu wydostać teraz z tego nadobnego odwiertu. Tutaj jeszcze mogę z nich, że tak powiem, za pomocą strzykawki wyssać serum. Ale to będzie takie morderstwo całkowite, ja nie chciałbym tego robić, także ja chyba nie będę używał tej strzykawki do serum, jakoś nie jest to w zgodzie z moimi systemami wartości, może tak się wyrażę. Okej. I teraz na to grzybowe pole mam się wybrać. Gdzie to może być? Krater, woda na podróż. Okej.
Tutaj teraz gdzieś była ta winda cała. No i okej. <clears throat> Tam musimy jeszcze na jakieś grzybowe pole wejść i znaleźć kolesia, który ma dostęp do cysterny. O, chyba tam. Są schody, ja myślałem, że nie zejdę. Aha. Nie wiem, co oznaczały te sygnały, które sobie tutaj dawali.
So, looks like you wanted to put that theory to the test. Bob told me. Don't sweat it. Only thing I want is to get out. I've tried. I failed. But I was on my own. So give. What's the plan?
Hmm, I suppose you might be useful.
Jeszcze Jay chce dołączyć.
I'm making sure we got enough water for the trip, and another prisoner's looking to see how we can get around the train's electrical security. We're going to be leaving by train, after creating a diversion just before, of course. With the help of the mutants, for example.
Damn, you've pretty much thought of everything. All right. If I can help, you let me know.
No dam ci znać. Niech się tu ogarnę. Teraz chyba muszę tymi drzwiami wejść, tak? Tak.
Rex, sit. Kill him.
No jest chyba ten gościu od psów. Nie, od przodu to raczej to my nie zadziałamy za bardzo z tymi psami. No. Roy, ja cię proszę. O kuź. Unik. O, no twardy ten psiur jest. Jeśli w ogóle można to nazwać psem, trochę wygląda jak ryba z przodu. Uciekaj, Roy. Źle stanął ten pies, bo nie można od tyłu zajść. Bardzo ładnie, coraz lepiej mi to wychodzi. No, no i dobra.
Having to kill a good dog like that. Holy shit, what is wrong with them?
That's the second I've seen attack for no reason. We already had to kill one near the sandpit.
And I had to put down two more in the kennel. God damn.
Przyjrzałeś się zwłokom?
The one that attacked me earlier had filming eyes, just like this one. And I've never seen those kind of patches on a dog.
Me neither, but I also noticed those patches on the animals I had to put down. I'll check the other dogs, but it's kind of worrying. It looks like they caught something.
Could it be an epidemic? What if it can be passed on to humans? Just when I thought this place couldn't get any worse.
It is. All the more reason to find out what we can about this disease.
Rozwiąż sprawę psich ataków. To już rozwiązałem? Skóra, odczynniki chemiczne.
So, any news? It's getting worse here. Even though I isolated the dogs completely, I really think they're all gonna die anyway.
Nothing for now. I'll come back when I know more.
Aha, czyli dopiero mam się czegoś dowiedzieć. No L, ciągle mi się myli z tabem. To są zadania poboczne, pan pomocnik nie. Rozwiąż sprawę psich ataków. Teraz zbadaj chorobę, na którą cierpią psy, rozumiem. Widzę, że one same podchodzą pod rękę te questy, rozwiązania tych questów, może w ten sposób. Czy teraz musimy iść tu? Tak. Drugi warsztat. O, mam wszystkie te narzędzia dla mutantów. Wow, czyli tak naprawdę to za chwilę będziemy mogli uciekać. A w ogóle to ja rozdałem punkty, miałem jakiś awans, no proszę. Ach. Co to było? Pozwala na parowanie ataków ze wszystkich stron. Pozwala na parowanie pocisków. No to bierzemy. A trzeci pozwala na parowanie ataków elektrycznością. Daje więcej czasu na kontraatak. Dobra, weźmy. To chyba jest po tym e, parowaniu ciosów. Żeby później się tak ładnie takiego kombosa wykonać. Dwa punkty mam, nic. O! Złomiarz. Odzyskaj trzy, trzy przedmioty. Koszt punktów dwa. A czekajcie, bo ja mam tutaj możliwość ograbiania przeciwników. Nie wiem, o co chodzi, trzeba to wypróbować.
Pozwala na przekształcanie zwykłych komponentów przy użyciu zestawu narzędzi. A weźmy to. No i co teraz? E, zobaczmy ekwipunek. Pęknięta rurka, podarty ubiór więźnia. O właśnie, miałem sobie coś kupić. A nie wiem, gdzie jest handlarz, kurczę. Nie wiem, gdzie jest handlarz. Weźmy inaczej mapę i legendę włączmy. Kupiec. O! Tu jest kupiec. Czyli tam przy odwiercie, tak? Oj, przepraszam, teraz będzie mi się pojawiało z legendą, tak? Nie. To... Pójdźmy tędy zatem. Dobrze, że zrobili tą taką mapę, bo już bym w ogóle tu zabłądził. Tak, to ten jest kupcem, okej, świetnie. Zobaczymy, może coś możemy od niego kupić.
What do you want?
Chcesz ubić interes?
Show me what you have to sell.
Co? Broń, ubiór, zwykłe ubranie. Co ono daje? <clears throat> Redukcja obrażeń fizycznych plus pięć procent, redukcja obrażeń elektrycznych zero, regeneracja życia zero. Tylko to masz? Amunicja do gwoździarki. pięć serum, tak? Zwykłe ubranie dziesięć serum. Podarty ubiór więźnia plus dwadzieścia jeden, plus dwanaście. No, to mi się nie opłaca tego kupować. Stara zardzewiała rura. Plus dwanaście, plus trzy. Tutaj mógłbym sobie ulepszyć, prawda? Najpierw, tak mi się wydaje. Ile to kosztuje? dwadzieścia serum? Szalałeś? A ile mam tego serum w ogóle? Dziś mam napisane osiem, tak? U, to ja nic nie kupię od pana. To co, może jednak lepiej wysysać z tych to serum całe? No ale no to nie, ja czegoś takiego nie będę robił.
Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Na razie cieszmy się z tego, co mamy. Jeszcze zobaczę, czy są jakie osoby. Ważna osoba. Saul. Kto to był ten... A, Saul to był ten mutant, któremu miałem załatwić narzędzia. Dobra, to idziemy do niego. Tędy przejdziemy? Czy tam gdzieś trzeba iść? I tu. I tu. Nie no, halo. Ale się motam. Nie, Saul to nie, jak on się nazywa? Szlam, a nie Saul.
What can I do for you, prisoner?
I'm guessing you heard about what's happening with the dogs.
Chore psy, o!
They look sick, and I don't know if there's a doctor around here.
We got a male nurse, of course. Well, he could be a doctor as far as I know. He's at the sand bath just now. Some of the new arrivals seem a bit ripe.
Ah, didn't think of him. Thanks.
Cel osiągnięty. Znajdź lekarza. Chciałbym jeszcze do tego mutanta dotrzeć. Jak tam się szło do tej enklawy mutantów, do tego rezerwatu całego? Ja pierdziu, coś tam się świeci, widzę. Materiał. Tu coś jest. Materiał, odczynniki chemiczne. A ja mogę sobie... Nie, serum nie można zrobić. Można tylko wystać z ludzi, że tak powiem.
Hey, Roy.
Kunszt.
Yeah.
Hey, sorry, I didn't introduce myself last time. The name's Prowess. So, uh, tell me, you know your way around? I got a deal for you.
Yeah, and?
I want to make something, but I don't actually know how to make it or where to find the parts.
Kolejny quest.
Not very promising then.
Yeah, but at least I know where to find the manufacturing diagram.
And where would that be?
In the armory.
Oh, great.
Ohoho.
Even better.
Dokładnie.
Oh, come on, you don't look like the kind of guy who gives up like that.
And it's a diagram of what exactly?
A weapon, of course. The exploding type, to be precise.
O.
And if you could get a hold of this plan, we just need the parts to make it. So you in?
Wchodzę.
I don't like where this is headed. I don't like that guy either.
So you let the kid decide for you? Come on, make up your mind.
Nie no, zobaczymy, ale dziwna tu jest y, opcja. Co ja będę z tego miał?
You spoke about a deal, but all I hear is you asking me for a favor. What's in it for me?
No w sumie.
Well, I'll teach you to make explosives. You can make homemade bombs and take your enemies down like pins in an alley. And seeing as you're the one taking the most risk, I'll give you a bit of serum, of course.
O, serum się przyda.
Huh. And how am I supposed to get the diagram from the armory? You know exactly where it is?
I heard it was in one of the crates near the counter, so just search around there. I can distract the guard while you get the plan.
Dziwne pytanie, dlaczego ja? Ale ir-, znaczy, intryguje mnie.
Seeing as though you know all that, why not do it with your buddies yourself?
Mm, uh, we'll see later, if you accept. Let's just say I'm trying to avoid as many waves as possible. I really don't want to get caught in the act.
Fal?
You know what I mean?
No właśnie, mów jaśniej.
No one would want to do that. Why would it be worse for you?
Roy, if you really want to know more, you're going to have to gain our trust. Help us out on this job, help us make these bombs, and I'll tell you everything you want to know. Deal?
No dobra, spróbujmy.
All right, deal.
Great. I'll talk to the guard to keep him busy, but you're going to have to be fast anyway. Won't take him long before he's figured out that something's up. So go to the crates, get the plan, and get out quietly and fast. We won't get another chance. I heard they're transferring everything in the crates. <clears throat> So, ready? We go into the armory now?
I'm ready.
No, innej opcji nie ma.
Let's go.
We're there. Right. Okay, I'll try to keep the guard talking, but hurry up. Now go. Hey, I was looking for you.
Give me a break. Can't have been too hard. I spent most of my time on guard here.
Gdzie jest ta zbrojownia? Kuź.
Yeah, manner of speaking. But that's why I wanted to see you.
Tu?
Get out of here, Prowess. This area's off limits and I'm not supposed to talk with prisoners.
Złom.
But it won't take much time. It's just that, well, I was thinking you must know a lot about weapons.
Jest, znalazłem.
I mean, obviously, huh? <laughs> Guarding the armory.
Biorę wszystko, co się da.
And actually, back home, I mean, I mean where I live, um...
Tu jest jeszcze jedno.
Not much time, huh? Cut it.
Uh, yeah, right.
Zdążę wszystko.
Actually, I got a hold of this pellet gun, you see.
Zdążę przeszukać wszystkie? Tam się dostanę?
<laughs> A relic. I mean, almost. And so I'm wondering how much it might be worth, you know, one of these when I get back home.
Ja pierdzielę, ile tu wszystkiego dobra. O.
A pellet gun? You have got to be fucking kidding me.
Chyba wszystkie, co?
I look like I work in a flea market?
Jednak blef był z tą czasówką.
Get out of here, Prowess.
Talk about a bastard. Right. Did it work? You got the plan?
Mam.
Yeah, got it. And no thanks to your silver tongue.
Nice. What's important is that it worked. Good work, Roy. And can you see the parts we need to make the bomb?
Yeah, everything's marked there. I should be able to find everything in the camp without too much trouble. I'll come back and see you when I have everything.
Great. That's what we'll do then. I'll wait for you here.
Znajdź części bomby. L, L. Hmm. Dywersja? Szlamowi. No szlam się nazywa ten mutant. Wybuchowy plan. Znajdź części bomby zero na trzy. Dobrze. Okej. Zaczynamy od tej skrzynki. O, już od razu znalazłem elementy wybuchowe. To lubię właśnie. To właśnie lubię, moi drodzy. Ten jest ważną osobistością.
Move it.
Psst. Pies mnie polizał chyba. Tam będzie ten cały szlam? Tak, tam będzie. Trzeba przejść tymi drzwiami. Pięknie. Coraz lepiej mi idzie. Mhm. Coraz bardziej mi się podoba ta gra. Czy te questy są no jak na to, jak na R P G przystało, nie? Quest po questie, ale... Ale inter... znaczy no interesująca fabuła moim zdaniem. Znaczy interesująca. Na razie to jest pewnie takie tutorialowe, nie? Ucieczka z tego więzienia. Więziemia. Więzienia oczywiście. No chodź tu, ej.
What do you want with me?
Man.
Mam do ciebie narzędzia.
I held up my end of the deal. Here are your tools.
Thank you, man. We will respect our agreement. You have aided our cause, and we will aid yours by waiting for your signal.
Perfect. Continue to get ready, won't be long. When everything on our side's in place, I'll let you know and you can start your riot.
I would never have thought of organizing a dust revolt. I never gave them a second thought. I didn't realize they had a sense of injustice like ours.
Whatever you think of them, you gotta remember that even a dog can turn on its master, and the dusts are a lot closer to us.
I see that now. I never even bothered to try to talk to one before. I feel kind of ashamed.
No mamy. Coś nowego? Zadanie wykonane. Trzy tysiące. Kość kreta jedna. Poziom dziesiąty chyba. Nowe punkty umiejętności dwa, nowe punkty czegoś tam, nie wiem. Dobra, no to wejdźmy do menu postaci. Dwa punkty. Pozwala na parowanie ataków elektrycznością. Nie wiem, czy to się przyda. Może później. Plus dziesięć obrażeń przy udanym kontrataku. Bierzemy to. Otrzymanych obrażeń podczas uniku. Szybsze odzyskiwanie równowagi. sto procent dystans uniku. No to... Nie no, weźmy to po kolei. Na razie skupiam się na walce, bo wydaje mi się, że w tym mam największy problem. Znaczy w walce po prostu. Naj, najgorzej sobie radzę. Jeszcze zadania chciałem. Zadania L, okej. Zrób zapasy wody. Ale one tak po kolei, te questy wpadają, jak już mówiłem, tylko nie do końca pamiętam. Znaczy nie do końca wiem, dokąd iść, nie? Trzeba rozmawiać z tymi ważnymi postaciami tutaj i te questy wykonują się same w większości przypadków. Może nie w większości, ale tak się zdarza. Wystarczy krótka rozmowa i po prostu mamy questa zaliczonego. Okej, moi drodzy, czas odcinka dobiega końca. Mam nadzieję, że ta gra wam się podoba. Gdzieś ktoś napisał w komentarzu do któregoś odcinka, że to fajny R P G. Także mam, powiedzmy, że tym mogę się pokierować, sądząc, że się wam podoba, bo więcej komentarzy jako takich nie otrzymałem.
Fajny odcinek też taki podały. Oczywiście za wszystkie dziękuję, doceniam to, że ktoś poświęca swój czas na chociażby chwilę obejrzenia tego <clears throat> odcinka i, i, i na, napisania komentarza, także naprawdę jestem wdzięczny. I, i, i to bardzo motywujące, że jednak ktoś ogląda. No cóż, tymczasem żegnam się z wami. Mam nadzieję, że będziecie oglądali dalej, komentowali i cóż, trzymajcie się. Cześć.